Nam się... O, Marcin.
Mnich Terminator Wójcik!
Dotrzeć na... O Jezu! Co tu się dzieje? Ej, wygra z nim, wygra, mówię ci.
Serio, bo kurde nie daje, nie daje.
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
O, waha się, nie.
Dał! Oj, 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 oj.
Kurde, to wolno tu, kurde, jakoś tak.
Co się dzieje? Ludzie oszaleli, nie? Wszyscy stoją. Dawaj! Na ziemi! Oj, oj, oj. Boxdel się właśnie przyznał, że ustawia walki. Pozdrawiam. Możecie do niego wbić i mu napisać: nie ustawiaj walk.
Akurat, no ale na pewno będę szczelnie trzymał gardę i będę starał się, żeby to Isamu
Siema, jestem Marek, a ty?
Marcin.
wyszedł z podbitym okiem, albo najlepiej, żeby to ktoś go wyniósł.
Marcin. To jestem lepszy, bo Marek.
Też na M.
Jeżeli chodzi o Isamu,
No ale wiesz, Marek lepiej brzmi jednak.
pozdrowienia.
Ej, patrzcie, chłop reklamuje zakład. Jej, kurwa! Śpiewaj, halo, śpiewaj. Śpiewaj!